1.
Ła!
Spróbuj jeszcze raz. Spróbuj jeszcze raz. 2.
2. 3.
Czy chcesz zagrać jeszcze raz?
Tak.
Naciśnij czerwone kółko, aby wyjść. Plac zabaw. Naciśnij kształt. Rozgrzewka. Wyzwanie.
Tak!
Skakanka wyliczanka.
Świetnie!
Wielki wyścig. Jeden gracz czy dwóch graczy? Naciśnij czerwone kółko, aby grać w pojedynkę. Naciśnij.
Znakomicie! Jestem gotowy do wyścigu!
Gotowi?
No Aurelko, ustaw się na start.
Tak!
Szybko, szybko, gonisz go.
Znakomicie! Ostrożnie! Tak!